Ergalicious.
A dzisiaj postanowiłam zrobić sobie danie na szybko. Czyli tacka jednorazowa, wszystko, żeby było łatwo i przyjemnie. Na środku jest jagnięcina, gulasz z jagnięciny, a dookoła bukiet z warzyw. Wszystko to wkładamy sobie do tej kuchenki, nastawimy na 200 stopni, 45 minut. No i patrzcie, jak się pięknie przygotowuje. Dzisiaj też jedziemy obejrzeć kolejny dom. Tak, kolejny dom za 14 tysięcy, który chcę kupić za 10 tysięcy euro oczywiście. Bo jesteśmy we Włoszech, pamiętajcie. I jedziemy dzisiaj do agencji i ta agencja, jedziemy do biura i ta agencja zabiera nas z biura do innego miasta i tam nam pokaże dom, ale dom za to ma 120 metrów, są dwa wyjścia. Mam nadzieję, że spodoba mi się. Na zdjęciach mi się nie podoba, ale jak pojedziemy, no to może będzie inna bajka. W każdym razie na tą wycieczkę muszę sobie zaplanować 20 euro, żeby dać koleżance na benzynę.
Hej, tutaj mój kot walczy z drugim kotem przez płot. Jeżeli chcecie zobaczyć, to link do tego filmu jest tutaj. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. No zobaczcie, mam ślimaka w domu, nie mogę posprzątać.
Jest całkiem w porządku.
Ej, Tivolt, oglądamy Tivolta od rana z kawką, nie, pozdrawiamy go. Dzisiaj spotkaliśmy pod płotem kotka i mój kotek się z nim bawi, zobaczcie.
Co kulka, co kulka, co? Patrzcie, jakie malutkie on jest. Jest takie malutkie, że go w rączce można wziąć. No co to za kulka?
Co to jest za kulka?
Co to jest za kulka? No co to jest za kulka? Co to jest za kulka? No co to jest za kulka? Co?
Ma chyba ze 2 miesiące według mnie.
Dzisiaj przeprowadzimy operację na twardej pipecie. Mówiąc poważnie, dzisiaj będziemy podawać kotu specjalną taką pipetkę, płyn przeciwko POM Frontline Combo.
To jest moją załatką.
Co, kochanie mój? No co?
L'ottava transizione.
A dzisiaj na kolację Lie to Me i Dr.
Primo precetto. Ammazza il peggiore bastardo che trovi lì dentro, prima che scendano le tenebre.
Lightman. Mój ulubiony serial kryminalny.
Se ci riesci, ti lasceranno in pace.
Dziękuję za uwagę. Cieszę się, że byliście ze mną w tym pięknym dniu. Oglądaliśmy sobie razem Lie to Me. No może nie dokładnie, bo ja oglądałam po włosku, wy pewnie oglądacie po polsku. Zapraszam na kolejny odcinek Ergalicious. Bye bye.
W sklepie, zobaczcie. Elektryczny komarnik.